Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po dosyć długiej przerwie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, czego nie kupować na promocji w ROSSMANNIE, ponieważ y, ta promocja zbliża się już wielkimi krokami. Słyszałam, że od dziewiętnastego kwietnia do trzydziestego bodajże będzie ona obowiązywała. Chciałabym Wam powiedzieć, czego na tej promocji nie kupować, ponieważ uzbierało mi się kilka bubli, y, a nie mam raczej zbyt wiele rzeczy nowych do polecenia od tamtego czasu, więc myślę, że takiego filmu już nie będę nagrywać. Dzisiaj zajmiemy się bublami. Nie są to do końca buble takie wszech, wszech czasów, które totalnie odradzam i totalnie się u mnie nie sprawdziły, chociaż takie też są. Ale są też takie produkty, na które po prostu nie warto pieniędzy, bo kosztują dosyć drogo, a jednak nie spełniają swojej funkcji do końca. Chciałam Wam też powiedzieć, że jeżeli chodzi o te produkty, mam ich tylko trzy. Pozostałe będę Wam wklejała tylko zdjęcia, ponieważ niestety już albo się ich pozbyłam, oddałam komuś, żeby ktoś sobie mógł przetestować, albo po prostu wyrzuciłam je do kosza. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim filmem, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznijmy sobie właśnie od produktów, które mam, bo jak widzicie, mam tutaj taką małą listę i na tej liście właśnie mam pozostałe kosmetyki, których niestety już nie mam u siebie, tak żebym po prostu o nich nie zapomniała. Ale zacznijmy sobie po kolei. Pierwszym produktem jest maskara z Lovely. Jest to maskara Volume Booster, którą kupiłam i wiązałam z nią bardzo duże nadzieje, ponieważ zawiera ona jedwab, depantenol i kolagen. I szczerze Wam powiem, że z gorszą maskarą się jeszcze nie spotkałam. Jak dobrze wiecie, ja kocham, po prostu ubóstwiam maskarę Pump Up z Lovely. Natomiast ta to jest po prostu totalny shit. E, niestety <laughs> nie robi ona kompletnie nic. Mimo że ma bardzo fajną szczoteczkę silikonową, a ja takie szczoteczki bardzo lubię, to niestety nie polubiliśmy się. E, myślałam, że po prostu ona potrzebuje trochę czasu, żeby coś dawać na rzęsach, ale im dalej, tym gorzej. Ona nie zostawia w ogóle na rzęsach tuszu. Kompletnie. E, starałam się już w ogóle z nią współpracować, nawet dolałam sobie do jej Duraline'u. Nic, nic to nie daje. E, więc szczerze Wam powiem, że nie warto nawet tych paru złotych, nie wiem, ona wyjdzie koło sześciu, siedmiu złotych na promocji, nie warto naprawdę tych siedmiu złotych wydawać na tą maskarę, bo narobicie sobie tylko nerwów tak naprawdę, niepotrzebnych, a w ogóle z niej nie skorzystacie, także kupiłam ją chyba z dwa miesiące temu i wiecie, co z nią robię teraz? Wydaje mi się, że to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Kolejnym produktem będzie Eye Brightener, czyli kredka rozświetlająca z Lovely. I ja wiązałam z nią dosyć duże nadzieje, ponieważ właśnie chciałam taką rozświetlającą, ładną kredkę. Dosyć fajny kolor, szczerze mówiąc, taki szampański. Wydawał mi się, że będzie się sprawdzał bardzo dobrze. Ale słuchajcie, po nałożeniu na całą powiekę tej kredki niestety wchodzi totalnie, totalnie w załamania. Więc nawet jeżeli nałożycie ją jako taki akcent na jakiś inny cień, ten cień pod spodem również wejdzie w załamania. Wygląda to totalnie źle. Podkreśla każdą jedną zmarszczkę, na przykład pod okiem czy gdziekolwiek. Nie polecam Wam. Dodatkowo ma ona takie niewielkie drobinki brokatu, co u mnie po prostu jest rzeczą, której ja nienawidzę właśnie w takich kredkach. Jeżeli to ma być kredka rozświetlająca, tak samo nie lubię rozświetlaczy, które mają typowe drobinki brokatu. Więc z tą kredką też się żegnam. Jedynym zastosowaniem, jakim mogłabym tutaj polecić, to nakładanie jej w wewnętrznym kąciku, ale też nie można wyjeżdżać tutaj zbyt daleko, bo tutaj już, na przykład przynajmniej u mnie, zaczynają się już tutaj zmarszczki. No i niestety nie bylibyśmy w stanie <laughs> z nią chodzić cały dzień, także bardzo mi przykro. Ta kredka bardzo podobnie jak maskara. Do widzenia. Kolejnym produktem mam wrażenie, że będzie to zaskoczenie dla wielu z Was, a jest to pomadka Super Stay Matte Ink z Maybelline. I wiecie dobrze, że ja te pomadki ubóstwiam, kocham i są to dla mnie najlepsze pomadki na świecie. Jednakże z tą się nie polubiłam, dlatego że robi ona totalne plamy na ustach. Myślałam, że to będzie jeden z takich lepszych, ładniejszych kolorów mojej kolekcji, taki naprawdę nieoczywisty, fajny fiolet. A tu niestety po prostu malowanie nią przysparza tyle problemów, że nie chce mi się w ogóle jej używać. Tak szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy ją zostawić, chociaż nie jest ona do końca taka zła, bo schodzi nawet dosyć dobrze, ale żeby narysować i wypełnić jednakowym kolorem całe usta, trzeba naprawdę poświęcić na to dużo czasu. Jest to dosyć gruba warstwa i wiem, że dla niektórych będzie to po prostu za dużo. Nie wszyscy lubią aż tak, taką ilość pomadki na ustach, także jeżeli ktoś nie lubi dużej ilości pomadki i też nie ma jakiegoś dużego doświadczenia w nakładaniu pomadek, ja bym tej pomadki raczej nie poleciła. To jest kolorek czterdzieści Believer. No naprawdę uważajcie z tą pomadką, bo pozostałe dla mnie są świetne, ta jedna jakiś niewypał. I teraz przechodzę już do mojej listy. I pierwszą rzeczą, która jest dla mnie totalnym bublem, ale to takim bublem, że większego bubla jeszcze w życiu nie widziałam, to jest korektor L'Oreal True Match. Nienawidzę go całym sercem. Ja na ten korektor czaiłam się bardzo długi czas. Kiedy poszłam do Rossmanna, nie wiem, czy to była, chyba to już jeszcze była promocja, coś mi się tak wydaje, stwierdziłam, że jest okazja, kupię ten korektor, bo przez tyle lat i w ogóle jest cały czas zachwalany, mówię, trzeba go spróbować. Poszłam, zrobiłam sobie swatcha na ręce i wyglądał on dosyć obiecująco, więc mówię, trudno, już wydam te trzy dyszki i wezmę ten korektor. I co się okazało po przyjściu do domu? Kiedy po przyjściu do domu nałożyłam sobie swatcha na dłoni, momentalnie ten korektor mi się rozdzielił. Rozdzieliła się woda i rozdzielił się ten cały pigment, więc tutaj już coś mi nie pasowało. Dostałam wiadomość od jednej z Was, że ten korektor bardzo śmierdzi alkoholem.
I już mi się to też nie podobało, jak otworzyłam ten korektor. Powąchałam go później, mówię, ojć, chyba dużo alkoholu, a nie powinno tak być, bo pod oczami jednak alkohol będzie nas wysuszał, więc tak sceptycznie do tego podchodziłam, ale mówię, muszę wypróbować, bo przecież ja bym nie wypróbowała, ja muszę wszystko wypróbować, prawda? E, Więc nałożyłam sobie go pod oczy i momentalnie zaczęłam płakać. Zaczęłam tak płakać, że to się w głowie nie mieści, gdzie ja generalnie nie mam problemów z czymś takim, że mm, coś mnie podrażnia, czy nałożę jakiś podkład w jakimś mocniejszym zapachu, czy cokolwiek. Nie mam takich problemów. Ten korektor to był po prostu dramat. I zanim zdążyłam w ogóle, <laughs> zanim w ogóle chciałam go roz, rozklepać pod okiem, to w międzyczasie się popłakałam i zanim wzięłam gąbeczkę, wszystko już mi się rozdzieliło pod okiem od wody. Nienawidzę tego korektora. Nienawidzę go całym sercem i naprawdę nie kupujcie go, bo możecie sobie zrobić krzywdę, a tym bardziej jeżeli ktoś ma na przykład bardzo wrażliwą skórę pod oczami albo w ogóle ma problemy z jakimiś uczuleniami, można się tym korektorem zajechać. Wiem, że to jest tylko alkohol, ale naprawdę przy dłuższym stosowaniu może się stać tragedia na twarzy. Kolejną rzeczą jest podkład Second Skin z Wibo. Tutaj z tym podkładem od początku się nie polubiliśmy. Zaczęło się od momentu przyjścia do domu, kiedy ja ten podkład sobie otworzyłam i po prostu, bo to jest podkład, jak wiecie, z pipetką. Generalnie już na samym początku ta cała pompka od tej szklanej rurki, od tej pipetki się po prostu oderwała i została w środku, więc żeby to wydostać, no to trochę już się nadenerwowałam, no ale jakoś dałam radę, mówię, a tam podkład będzie dobry, to co mi tam z pipetką? Akurat kończył mi się korektor z Catrice, więc sobie przełożyłam te pipetki, mówię, okej, damy radę. Co się później okazało? Nałożyłam ten podkład na twarz w bardzo małej ilości, bo zawsze tak mam, że jeżeli kupuję jakiś nowy podkład, nakładam go powoli, po małej ilości, ewentualnie stopniuję, a kolejnym razem mogę nałożyć więcej. Nigdy nie robię tak, że od razu nakładam jakąś dużą ilość tego korektora. Ale miałam wtedy też nową gąbkę z Wibo, więc stwierdziłam, że może ta gąbka coś nie tak, ale wziąłam sobie moją ulubioną gąbkę z Glam Shopu i słuchajcie, ten podkład zrobił mi od razu ciastko. Po dwóch godzinach to <laughs> wyglądałam tak tragicznie, że ja nie byłam w stanie nawet ym, sobie tak jakby doklepać tego podkładu, żeby on jakoś się jeszcze troszkę chociaż wtopił, chociaż na chwileczkę. Musiałam po prostu cały makijaż zmyć i dzięki Bogu nie poszłam na uczelnię, nie poszłam na jakieś dłuższe zakupy, nigdzie nie jechałam, tylko zrobiłam to akurat w takim czasie, że testowałam go będąc w domu yy, i mogłam w jakiś sposób opanować sytuację, bo był to po prostu dramat. A najlepsze, że nie testowałam go w lato, tylko po prostu w chłodniejsze dni. Więc jeżeli chodzi o nasze relacje, to jest totalny hate relationship.
<laughs> Nie polecam Wam go nawet, nawet trochę. Kolejna rzecz to będzie też zachwalany przez wiele osób podkład Super Stay z Maybelline. Niestety ja z tym podkładem się nie polubiłam nawet w minimalnej części. Bardzo dużo osób na Instagramie go poleca. Jedna z moich ulubionych instagramerek, Lidik, właśnie też strasznie go zachwalała i też wiele osób z jej polecenia go kupiło, też są zadowolone. Natomiast ja nie wiem, o co chodzi z tym podkładem u mnie. On wygląda po prostu źle. Jest to tak ciężki podkład, który tak mocno podkreśla moje pory, które są rozszerzone, owszem, ale pod tym podkładem wyglądają fatalnie. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy w życiu nie widziałam, żeby podkład tak szybko zrobił się taką szpachlą, nałożony w małej ilości. No słuchajcie, <laughs> jest to dla mnie dramat i w ogóle wydaje mi się, że nie wiem, może zmieniła się jakoś trochę chociaż formuła, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale wtedy, kiedy ja ten podkład kupiłam, to od początku mi się nie spodobał, dałam go koleżance i tak samo powiedziała, że jest po prostu beznadziejny. Więc to nie tylko moja opinia, tylko y, niektórzy też takie coś mają, więc wydaje mi się, że y, dla cery mieszanej y, raczej się nie nadaje. Jest porównywany do Estée Lauder Double Wear. Jeżeli chodzi o krycie, to owszem, krycie ma bardzo dobre, ale to, co dzieje się z nim po krótkim czasie, nie jest warte naprawdę tego, żebyście to nakładały na twarz. Następna rzecz to będzie baza z A A, to jest primer trzysta sześćdziesiąt stopni, coś takiego. Ta baza nie robi nic, a wręcz przeciwnie, powoduje, że, cała, że cały podkład zjeżdża nam z twarzy. Ja ją testowałam pół twarzy z bazą, pół bez bazy. No i podkład bez bazy trzymał się super, podkład na bazie po dwóch godzinach wyglądał fatalnie. W sumie można powiedzieć, że tutaj go już praktycznie nie miałam, w tej okolicy tutaj. No i nawet tutaj, gdzie moja cera jest raczej sucha, normalna, tu zaczął się świecić. Rozumiem, jakby świecił się na czole, ale zaczął się świecić tu, więc <laughs> ta baza niestety poleciała w odstawkę i nie zamierzam jej już kupować. Bardzo lubię bazy z A A, z Winx, złotą, zieloną, różową, ale ta to jest dno. Kolejna rzecz to jest baza z Lovely, różowa i <laughs> ta baza jest dla mnie również beznadziejna, oprócz tego, że jest jej bardzo mało w opakowaniu, dla mnie ma głupi ten aplikator, bo wolę sobie wycisnąć bazę na dłoń i rozsmarować po całej twarzy, a nie tak po prostu maziać się tym aplikatorem. To tak samo jak baza z A A, nie robi nic i też powoduje, że podkład ślizga się po całej twarzy niemiłosiernie, więc zupełnie nie polecam tego produktu i jeżeli chodzi o bazy, to w ogóle uważam, że bazy z dolnej półki raczej, e, oprócz tych z A A, raczej e, po prostu nie dają rady. Kolejna baza to jest baza o dziwo trochę droższa, bo jest to baza z Maybelline Master Prime. E, I słuchajcie, jak ja ją nałożyłam pierwszy raz, ja byłam po prostu w niej zakochana. Byłam w niej zakochana do szaleństwa, bo Ogólnie zlikwidowała mi troszeczkę pory, a jest to bardzo ciężkie u mnie, bo mało jest baz, które by tak te pory zlikwidowały, ale było tak na samym początku, zmatowiła mi tą też skórę, no mówię po prostu super baza, nałożę podkład, świetnie. Po dwóch godzinach, trzech może, ja jak się zobaczyłam w lustrze, to ja nie wiedziałam, czy mam się śmiać, czy płakać. No po prostu tak mi się ściastkował cały podkład. Próbowałam jej na różnych podkładach, szczerze mówiąc, i żaden z nich na niej nie wyglądał dobrze, więc sorry, ale <laughs> uważam, że jest to naprawdę strata pieniędzy i wyrzucanie pieniędzy w błoto. Jest to kolejna rzecz, która naprawdę wyleciała ode mnie z wielkim hukiem i nie chcę nawet pamiętać, że ją miałam. Kolejna rzecz to będzie puder w kompakcie z Miss Sporty So Matte. Ja ten puder kupiłam sobie po prostu, żeby w ciągu dnia sobie coś tam po prostu zmatowić, chociaż ja generalnie nie mam w ogóle takiej manii, żeby w dzień matowić sobie twarz, ewentualnie tam chusteczką trochę sebum odcisnąć, ale generalnie staram się w ogóle nie dotykać twarzy. Ale kupiłam, bo mówię, a będzie ciepło czy coś, no to sobie tam zmatowię. <laughs> Ha, to był chyba najgorszy błąd, żeby kupić ten puder. Jak nałożyłam go, jak nałożyłam go po prostu już na to sebum, na to, co się świeciłam, o, jak ja wyglądałam, słuchajcie, każdy mój jeden por był tak mega podkreślony, że ja nie mogłam uwierzyć, że w ogóle mam aż takie pory. Stałam przed lustrem i patrzyłam na siebie i nie dowierzałam, co na mojej twarzy się w ogóle wydarzyło. O, dramat, dramat. Ale mówię, nie spisuję go na straty, bo może on po prostu tak się zachowuje po jakimś czasie, jak już tam nałożymy na ten taki podkład nie bardzo i tak dalej. Więc stwierdziłam, że troszeczkę zmatowię sobie nim twarz przy bardzo małej ilości podkładu. To był dopiero dramat. Musiałam cały ten podkład zmyć. Naprawdę nie spotkałam się jeszcze nigdy z takim pudrem w kompakcie, który aż taką krzywdę by zrobił mojej twarzy. No, dramat. Dramat jeden wielki. Kolejna rzecz to będą palety z Lovely, Dark i Classic bodajże. Chyba te dwie miałam, tak mi się wydaje. Jest jeszcze chyba zwykła Nude. W każdym razie chyba są trzy palety. Ja miałam dwie z nich i uważam, że też nie ma sensu ich kupować, bo w mniej więcej takiej cenie kupicie sobie już palety na przykład z Makeup Revolution, które są dużo lepsze. Te palety mm, może dla początkujących osób są takie sobie, jednakże ja uważam, że nie ma ich sensu kupować z tego względu, że mimo, że nałożycie trzy cztery kolory na powiekę, wyglądacie jakbyście nałożyły jeden, no półtora. Nie mają jakiegoś dobrego pigmentu, one kosztują coś koło dwudziestu złotych.
Albo więcej, no nie wiem. Ja je kupowałam chyba za dwadzieścia złotych jakoś tak, ale powiem Wam, że z Makeup Revolution już za osiemnaście dziewięćdziesiąt można kupić te palety, na przykład Reloaded, który, za którym ja też nie przepadam jakoś ogromnie, ale to jest aż nieporównywalna jakość, więc wolałabym jednak tamte palety kupić, a te z Lovely niestety przykro mi, ale nie podobają mi się. Kolejne buble to są eyelinery z Lovely albo z Wibo, już teraz nie pamiętam, która firma ma, chyba Lovely. I czarny, i niebieski, i metaliczny. Wszystkie te eyelinery są beznadziejne. Czarny eyeliner robi nam takie plamy, jak staramy się nim namalować dobrze kreskę, że to jest szok. Poza tym cały ten pigment w ciągu dnia się wytraca, no i też się kruszy. Taka sama sytuacja jest z tym niebieskim eyelinerem, natomiast eyeliner metaliczny, o ile w miarę, w miarę jeszcze jesteśmy w stanie bez takich jakichś dużych plam sobie namalować tą kreskę, to kruszy się jeszcze szybciej niż ten czarny i niebieski i odpada nam po prostu, odpadają takie kawałeczki, więc totalnie, totalnie mi się nie podoba, więc Wam też nie polecam, mimo że to jest bardzo niska półka cenowa. Nie wiem, czy one kosztują gdzieś koło pięciu złotych na tej promocji, ale mimo wszystko naprawdę nie warto ich kupować. Jeżeli chodzi o eyelinery, to ja generalnie jestem zwolenniczką eyelinerów w słoiczku, ale generalnie polecam Wam też ten z Eveline, w, na przykład w porównaniu do tych. On kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt, więc koło dziewięć złotych kosztuje na promocji w ROSSMANNIE i naprawdę jest świetny, świetny. Też ma bardzo precyzyjną końcówkę, a przynajmniej się nie udenerwujecie tak, jak z tamtym eyelinerem z Lovely. Nie polecam go. I ostatni produkt, o którym chciałam dzisiaj Wam powiedzieć, to jest pomadka z Lovely. Zerknę tylko. Nawet sobie nie napisałam. Ale w każdym razie liquid, um, liquid, liquid Metal Lipstick. E, tak, nie zapisałam sobie, czy to Lovely, czy Wibo, w każdym razie tam je, je znajdziecie. E, te pomadki mm, wydawały mi się, ta pomadka wydawała mi się piękna, po prostu kolor mnie zauroczył. Ona taka ładna, metaliczna, mówię, cały czas mam maty, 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 więc taką metaliczną sobie nałożę. Wyglądała bardzo oryginalnie i jeżeli chodzi o kolor, to cud malina, ale e, nałożyłam sobie ją gdzieś tak koło dziesiątej, o godzinie trzeciej, ym, ym, mimo to, że już trochę tutaj zeszło, nie można powiedzieć, że to była jakaś taka pomadka, która tutaj się nie trzyma czy coś, ale tak jak mi wysuszyła usta, ja przez trzy dni, słuchajcie, nie mogłam dojść do ładu z moimi ustami. E, teraz mam maść, którą bym sobie nałożyła i może jakoś szybciej by to poszło, ale ja nie mogłam nałożyć żadnej pomadki, nic. Usta mi pękały, skórki mi odchodziły. Ja pierwszy raz się spotkałam z tym, żeby po jednym użyciu jakakolwiek pomadka w taki sposób na mnie zadziałała. Ja byłam w szoku, nie wiedziałam w ogóle, co ja mam zrobić i a, nałożyłam pomadkę Nawet nagrywałam takie Instastory, nałożyłam sobie tą pomadkę, e, przyszłam do domu, e, nie mogłam jej zetrzeć tutaj na zewnątrz, to się trzymała, to nie mogę powiedzieć, ale, ale tutaj powchodziła w wszystkie zmarszczki, tak wszystko zrobiła takie, takie twarde, że ja, ja tak mówiłam, no nie mogłam już w ogóle wytrzymać. Ja ją zmyłam, nałożyłam sobie... Um, chyba Vaseline wtedy sobie nałożyłam i później e, nałożyłam sobie matową pomadkę z Golden Rose i czułam się na początku super. Ja po dwóch godzinach musiałam tą pomadkę szybko zmywać, bo czułam, że mi tak tutaj i znowu, znowu tak mówiłam, bo nie mogłam w ogóle <laughs> wytrzymać. No powiem Wam, dramat, dramat z tą pomadką. Wywaliłam ją po prostu z hukiem i nie chcę do niej wracać i w ogóle nie patrzę w tym kierunku, bo kolory są super, ale w ogóle nie opłaca się tej pomadki kupować. Także to by były wszystkie produkty, o których chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć. Wiem, że długo mnie nie było i generalnie dalej nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że może uda mi się coś ponagrywać. Przepraszam Was z góry za dźwięk, za jakieś ustawienie, ale już wyszłam z wprawy. Mam nadzieję, że żadne moje powtórzenia nie będą Wam nastręczać problemów, bo jednak człowiek jak nie nagrywa długo, no to troszeczkę ma problemów językowych, bo jest to jednak całkiem co innego niż rozmowa normalna z ludźmi. Um, więc tyle mam Wam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i oczekujcie kolejnego. Pa!